W poprzedniej analizie założyłem, że pojawienie się legalnego funduszu E T F opartego na X R P było nieuniknione, biorąc pod uwagę znaczenie kryptowaluty i skłonność sektora finansowego do takich innowacyjnych instrumentów. I dzisiaj wydaje się, że te przewidywania się sprawdzają. Jesteśmy o krok od wprowadzenia na rynek produktów giełdowych, E T P, które bardzo przypominają długo oczekiwane fundusze E T F X R P. W tym dyskursie zamierzam zagłębić się w najnowsze osiągnięcia dotyczące tych E T P i ich potencjalne konsekwencje dla wyceny X R P w dłuższym okresie. Chociaż społeczność X R P często opowiada się za praktycznym zastosowaniem tej waluty, zamierzam zbadać intrygującą możliwość, że siły spekulacyjne mogą odegrać znaczącą rolę w kształtowaniu przyszłych wyników rynkowych X R P. Zapał wokół fałszywego ogłoszenia E T F podkreślił kluczową lekcję: zainteresowanie spekulacyjne i samo pojęcie zwiększonego popytu na X R P mogą znacząco wpłynąć na jego cenę rynkową. Stanowi to wyraźny kontrast w stosunku do stonowanej reakcji cen na ogłoszenia różnych instytucji o przyjęciu X R P do celów transakcyjnych. Nie miałem żadnych zastrzeżeń, twierdząc, że pojawienie się prawdziwego zgłoszenia do funduszu E T F było tylko kwestią czasu, szczególnie biorąc pod uwagę instytucjonalny urok X R P. Trwa wyścig o ustanowienie funduszy E T F dla głównych kryptowalut, a X R P, dzięki swojej przyjaznej instytucjonalnej reputacji, jest głównym kandydatem. Dzisiejsze odkrycie dotyczy firmy o nazwie Valor, która zamierza stworzyć platformę X R P E T P. Produkt ten, działający podobnie do funduszu E T F i fizycznie wspierany przez X R P, zwiastuje ekscytujący rozwój. Chociaż Valor może nie mieć takiej siły finansowej jak giganty takie jak BlackRock, jego inicjatywa może zapoczątkować konkurencyjny pęd w kierunku opracowania funduszy E T F X R P, ponieważ żaden podmiot nie chce pozostać w tyle w tym sprincie innowacji finansowych. W świecie funduszy E T F łupy często trafiają do najszybszych, a wyścig dopiero się zaczyna. Na konkurencyjnej arenie funduszy E T F zabezpieczenie czołowej pozycji na rynku przypomina zdobycie tronu królewskiego w grze w szachy. Istota strategii polega na byciu pionierem, tym, który jako pierwszy zatknie flagę na niezbadanym terytorium, ponieważ to właśnie ranne ptaszki będą ucztować lwią częścią zainteresowania rynku. Rozważmy scenariusz, w którym inwestorzy chcący zanurzyć się w rozwijającym się świecie funduszy E T F X R P w naturalny sposób będą skłaniać się ku najbardziej rozpoznawalnej i dostępnej opcji na swoich platformach inwestycyjnych. Symbol giełdowy, podobny do beacona, musi rezonować z X R P, aby przyciągnąć ich uwagę. W tym wyścigu chodzi nie tylko o prędkość, chodzi o przewidywanie i rozpoznanie zbliżającej się oferty publicznej Ripple, która może wywołać falę emocji w krajobrazie instytucjonalnym. Ripple wyróżnia się jako latarnia morska w dziedzinie kryptowalut, oferując namacalne rozwiązania odwiecznych nieefektywności transferów pieniężnych. Giganci finansowi są doskonale świadomi wygórowanych kosztów i lodowatego tempa tradycyjnego przepływu pieniędzy. Ripple jawi się jako zwiastun innowacji, wykorzystując kryptowalutę jako narzędzie usprawniające te procesy. Urok Ripple wykracza poza samą firmę i obejmuje wykorzystywane przez nią zasoby cyfrowe. Dla instytucji, które mają apetyt na skalkulowane ryzyko i chcą głębiej zagłębić się w ekosystem kryptowalut, inwestycja w X R P staje się oczywistym wyborem.
Utworzenie funduszy E T F X R P jest zatem nie tylko szansą, ale strategicznym imperatywem dla tych instytucji. Niedawne posunięcie Valora polegające na złożeniu wniosku o fundusz E T F X R P jest pistoletem startowym w tym wyścigu o wysokie stawki. Żadna instytucja nie chce pozostać w tyle, prezentując symbol giełdowy w niczym nie przypominający X R P, ponieważ istnieje ryzyko przeoczenia w początkowym wzroście zainteresowania inwestorów. Celem jest uchwycenie wczesnej fali popytu, co z kolei będzie napędzać wzrost i postrzeganą stabilność funduszu E T F, czyniąc go jeszcze atrakcyjniejszą opcją inwestycyjną. Rozwój ten jest momentem przełomowym, którego oczekiwano, biorąc pod uwagę wyjątkową pozycję X R P, podkreśloną przez jej wyraźne odróżnienie od papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. Ta przejrzystość upraszcza tworzenie produktów finansowych, przygotowując grunt pod efekt domina przypominający kaskadę, która nastąpiła po wprowadzeniu spotowych E T F-ów Bitcoin. Co więcej, zbliżająca się oferta publiczna Ripple ma wzbudzić zainteresowanie Wall Street X R P, zmuszając graczy E T F do szybkiego działania lub ryzykowania przegapienia łodzi. Równolegle inicjatywa Grayscale mająca na celu włączenie X R P jako istotnego składnika nowego funduszu E T F, pomimo dominacji Bitcoina, jest świadectwem rosnącego uznania potencjalnego popytu na X R P. Podsumowując, stoimy u progu okresu transformacji X R P i jego integracji ze światem funduszy E T F, narracji, która dopiero zaczyna się rozwijać i obiecuje przekształcenie krajobrazu inwestycyjnego. W stale zmieniającym się krajobrazie walut cyfrowych potencjalny wpływ na wycenę X R P jest przedmiotem dużego zainteresowania w naszej społeczności. Społeczność tradycyjnie kładła nacisk na praktyczne zastosowanie X R P, w szczególności na jego użyteczność w ułatwianiu transakcji, a nie na zwykłe spekulacje rynkowe. Nie można jednak zaprzeczyć, że obecnie siły spekulacyjne są głównymi czynnikami napędzającymi dynamikę rynku. Wzorce historyczne pokazały, że wartość X R P w większym stopniu reaguje na nastroje spekulacyjne niż na istotne zmiany. Pomimo obecnego stanu rzeczy jestem przekonany, że tendencja ta nie będzie się utrzymywać w nieskończoność. Niemniej jednak naiwnością byłoby ignorowanie dominującej roli spekulacji w obecnej sytuacji. Zostało to wyraźnie potwierdzone wzrostem ceny X R P po ogłoszeniu przez BlackRock potencjalnego spotowego E T F U X R P. Takie instrumenty inwestycyjne odgrywają zasadniczą rolę w przyciąganiu nowych uczestników do przestrzeni aktywów cyfrowych, wywierając w ten sposób presję na wzrost ceny X R P. Spekulacyjny charakter rynku jest rzeczywistością nieuniknioną, a wprowadzenie spotowego funduszu E T F X R P może wzmocnić tę tendencję, zwiększając popyt na X R P. Rozmowy z profesjonalistami zajmującymi się finansami tradycyjnymi ujawniają duże zainteresowanie kryptowalutami o wymiernych zastosowaniach. Istnieje jednak niechęć do współpracy z platformami wyłącznie kryptocentrycznymi. Preferowane jest inwestowanie za pośrednictwem znanych kanałów maklerskich, przy czym istnieje znaczny kapitał gotowy do ulokowania w X R P, pod warunkiem, że środki inwestycyjne są zgodne z tradycyjnymi preferencjami. Tworzenie bardziej dostępnych produktów inwestycyjnych to nie tylko kwestia skupiona na X R P, odzwierciedla szersze pragnienie znanych ścieżek inwestycyjnych w przestrzeni aktywów cyfrowych. Wierzę, że E T F typu Spot X R P będzie znaczącym katalizatorem popytu, który nie jest jeszcze w pełni doceniony przez rynek.
Rozwój ten stanowi kluczową potrzebę rynku i prawdopodobnie będzie miał głęboki wpływ na wycenę X R P, efekt, którego wielu może jeszcze nie w pełni zrozumieć. X R P odróżnia się od innych kryptowalut tym, że łączy w sobie zarówno atrakcyjność spekulacyjną, jak i praktyczną użyteczność. W przeciwieństwie do aktywów o charakterze czysto spekulacyjnym, X R P może poszczycić się podwójną zaletą. Służy jako potencjalny magazyn wartości i aktywa deflacyjne, oferując jednocześnie praktyczną użyteczność w transakcjach finansowych. Ta dwoista natura świadczy o wyjątkowej pozycji X R P w ekosystemie walut cyfrowych. Rosnące uznanie użyteczności X R P przez główne instytucje finansowe, które w coraz większym stopniu wykorzystują sieć X R P do przyspieszonych przekazów pieniężnych, jest optymistycznym wskaźnikiem. Jasność dotycząca statusu X R P jako spółki niebędącej papierem wartościowym zwiększa zaufanie instytucjonalne, co skłania do tworzenia produktów finansowych skupionych wokół tego aktywa cyfrowego. Wyróżnienie X R P w tym zakresie stawia go na czele rozważań instytucjonalnych. W miarę dojrzewania rynku spodziewam się gwałtownego wzrostu zmian podobnych do tych, które widzieliśmy, przy czym X R P, Bitcoin i Ethereum prawdopodobnie najbardziej skorzystają na postrzeganej przejrzystości regulacyjnej. Rosnąca świadomość znaczenia Ripple w obecnym systemie finansowym może zwrócić jeszcze większą uwagę na X R P.